Super. Możemy już wyjść.
No oczywiście.
Dzisiaj się szpital zamyka.
Co się dzieje?
Co pan robi, kurwa? Jakiś medyk zabiera zatrzymanego.
Ojoj, się nie posraj.
Zatrzymaj się, człowieku.
Aj.
Podnieś ręce do góry.
Już.
Już podnoszę.
Podnieś ręce do góry.
No podnoszę, no pod, podnoszę przecież.
O, jeszcze rozstrzelaj, no po mnie jeszcze strzelaj.
O, wykrwawiam się. O, usiłowanie morderstwa obywatela, nie byłem za ten, kurwa.
Mam nadzieję, że ma to na bodykamie, dziwka pierdolona.
On z palnej po głowach strzela.
No stary, ja ze cztery kulki dostałem, kurwa.
<laughs> No ja też dostałem.
Do medyka napierdalać.
Ja wyszedłem ze szpitala, czuję się w pół.
Ja też dostałem.